Słynny już kwartał Pawła Wodna Górnicza dzisiaj, może nie w większości, ale w tych nieruchomościach, którymi władało miasto, zmieniło swojego właściciela. Właścicielem jest Uniwersytet Śląski, za co bardzo serdecznie magnificencji panu rektorowi dziękuję. Miejsce, które, o którym dyskutujemy już bardzo, bardzo długo, przygotowywane pieczołowicie pod to, aby właśnie tam rozwijać dalej potencjał Uniwersytetu Śląskiego, ale też wszystkich naszych uczelni wyższych, bo to nie tylko domy, ale też miejsca spotkań i różne inne funkcje, które będą jednoczyć młodych ludzi właśnie przy kampusie Uniwersytetu Śląskiego.
Stworzyliśmy dokument, który ma charakter masterplanu tej dzielnicy, także po to, żeby inwestycje punktowe, czyli czy to jest akademik, czy to powstająca nowa chemia, czy też, mam nadzieję, niedługo także stołówka, nie były wyizolowanymi inwestycjami, ale tworzyły logiczną, sensowną, funkcjonalną całość zmieniającą oblicze tej dzielnicy. Chcemy mianowicie wykorzystać to, to co jest specyfiką uniwersytetu, mianowicie brak murów, brak bram, bram, brak płotów. Kampus Uniwersytetu Śląskiego płynnie przenika się z tkanką miasta. E, mieszkaniec czy gość, który wędruje z południa na północ, czy, czy ze wschodu na wschód Śródmieścia, nawet nie orientuje się, że już jest na terenie kampusu. I chcielibyśmy to utrzymać, nie odgradzać uniwersytetu, ale przeciwnie, sprawić, żeby swobodnie mieszali się mieszkańcy, studenci, naukowcy, spędzając ze sobą pożytecznie czas. Takie jest przeznaczenie tych działek, które dzisiaj miasto uniwersytetowi przekazało, aby no jak najszybciej wyrosły na nich nowe, nowe domy dla studentów i doktorantów, aby znowu tę przestrzeń pozytywnie przemienić.
Dzisiaj mamy taką możliwość, że to Uniwersytet Śląski jest w stanie pozyskać środki zewnętrzne na realizację tej inwestycji i mam nadzieję, że tu, znając magnificencję pana rektora przy prężnej jego działalności, będzie to możliwe i mam nadzieję, że jak najszybciej będziemy wbijali łopatę pod najbliższe inwestycje służące przede wszystkim młodym naszym mieszkańcom.